Ołtarz rodzinny. Dzień 233, 20 sierpnia. A po nim był Szamgar, syn Anata. Zabił on 600 mężczyzn spośród Filistynów ościeniem na woły. On także wybawił Izraela. Księga Sędziów 3:31. Widzę starego Szamgara stojącego na polu. Nie ma o nim wiele napisane w Biblii, ale to, co jest napisane, wystarczy. On stał na klepisku, miał przygotowane swoje stodoły i wszystko układało się dobrze. On stał na klepisku i rozmyślał, Filistynowie przychodzili w każdym roku. Może nie przyjdą w tym roku. Widzę, że moja rodzina głoduje i moi bliźni są tacy biedni i szczupli. I kiedy tam tak stał, nagle usłyszał jakiś odgłos. Otworzył szeroko okno i spojrzał, kto przychodzi po drodze. Oto przychodziło 600 uzbrojonych Filistynów. Jego zbiory były zagrożone. Widział włócznie i zbroje. Stąpali w dużych, ciężkich butach i w zbroi na sobie. Tup, tup, tup. Wyćwiczeni mężczyźni, wojownicy od urodzenia, trzymali włócznie w swoich rękach, miecze wisiały im na bokach. Było ich 600. Przychodzimy, Szamgarze, masz ładne zbiory w tym roku. Cieszymy się, że pracowałeś dla nas. I oni tak przychodzą, pewni siebie. Tak samo czyni diabeł. Zabiera ci wszystko, co masz, jeżeli mu się uda. Szamgar popatrzył na nich i pomyślał, oto przychodzą znowu. Stał tam i myślał. Spojrzał na swoją biedną, wynędzniałą żonę. Miała zapadniętą twarz, również jego małe dzieci. Były tylko w koszulkach z podartymi rękawami. Ich odzienie było zupełnie zniszczone. Jego wynędzniała żona głodowała na śmierć. Jak przeżyjemy zimę tym razem? O to chodziło. Filistyni przychodzą każdego roku i oto przychodzą znowu. Ubiegłego roku niemal zginęliśmy z głodu, a teraz zabiorą mi wszystko, co mam. Co mam uczynić? Tylko po kłosie uda mi się pozbierać na polu? On tam stał i rozmyślał. Oto przychodzą, są coraz bliżej i bliżej. Tup, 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 ci Filistyni. Jeżeli nie wierzycie, że człowiek może wpaść w gniew, niech tylko w nim powstanie sprawiedliwe oburzenie. On zaczął odczuwać, że ono przychodzi na niego. Powiedział sobie, ja jestem Żydem, jestem obrzezany, ja mam prawo, ten kraj należy do nas. I mówię wam, on nie był wojownikiem, nie miał czasu, aby się mógł nauczyć walczenia. Był rolnikiem, nie wojownikiem. Lecz on wiedział, że obietnica Boża była dla niego. I on był obrzezany.
I każdy człowiek, będąc tutaj dzisiaj wieczorem, niech uświadomi sobie, że te rzeczy, które macie, boskie uzdrowienie i wszystko inne, Bóg dał je tobie na Golgocie. Każdy narodzony na nowo człowiek jest obrzezany przez Ducha Świętego. Ty masz prawo do każdego błogosławieństwa odkupienia. Nie pozwól diabłu, aby ci zrabował któreś z nich. Szamgar nie miał miecza i gdyby miał miecz, nie wiedziałby, jak posługiwać się nim. Nie miał żadnej tarczy. Gdyby miał tarczę, nie wiedziałby, jak ma się nią posługiwać. Wyciągnął rękę i chwycił do niej stary oścień na woły. Była to taka stara pałka, na końcu miała spiżowe ostrze. Popędzali nią woły w zagrodzie i on wyskoczył z nią przez to okno na środek drogi, przeciw tym 600 uzbrojonym Filistynom i pozabijał ich wszystkich. Alleluja! Czytaj dzisiaj Księga Sędziów 3, Psalm 77, Ezechiela 24, 15, 1 Koryntian 6.